Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcineczku gry Hero Zero PL26. Ludziska, jak dobrze wiecie, nie było parę dni odcinków, ale to mniejsza z tym, maturki próbne. Już na szczęście jutro nie mam. Ludziska, jest HeroCon na wydawanie monet. Bardzo się z tego, bardzo, bardzo się z tego cieszę. Nagrywa się to, to jest najważniejsze, żeby się nagrywało. Nagrywa się. Okej, ludziska. Jak widzimy tutaj Laputita ma prawie 4142 punkty. Zobaczymy, ile nam się uda. I zaczniemy, ludziska, od... Ile ja mam w ogóle? 166 tysięcy, 166, 62 tysiące mam zaledwie siłki, więc podlecimy z siłką. Jak widzicie, mam troszeczkę lepsze statystyki związane z tym, że zmieniłem secik, troszeczkę pecik też dużo, dużo dał. No i ludziska, lecimy. Na początku sobie troszeczkę w siłkę damy, oczywiście jak to zawsze. Siłka bardzo też ważna. Już mamy po milion, tu po 1 600 000 jest. Okej. No to siłka widzę, że nam mi dosyć sporo podskoczy. 1 600 000, 166. No i wszystkie tyle samo kosztują, więc możemy lecieć po kolei. No i lećmy, ludziska. Monetki się wydają powoli, bo powoli. A na pewno po tyle samo wydaje. Tak, dobra. Pyk, pyk, pyk. Lećmy, monetki już mam 100 milionów spadło. Więc obstawiałem, że będę miał 20 milionów, więc raczej nie będę miał po 20 tysięcy. Ale wierzę w to, że jeszcze... Nie no, po 20 tysięcy nie będzie statystyk niestety. Chociaż tak się patrzę, to w sumie może się uda, zobaczymy. Dobra, już nam fajnie jest, o, pięknie, pięknie nam podskoczyło, fajnie wszystko. Siłki jeszcze dużo mamy. Zarąbiście. Teraz po 3 miliony wydajemy na te 10 statystyk, o panie. Sorry, że mam katar, ale alergia też mnie dopierdala, też dlatego spowodowane jest to, że teraz obecnie będzie o wiele mniej odcinków, ponieważ nie chcę was też męczyć tym, że pierdolę z zatkanym nosem. Okej, dobra.
Wierzyłem, że będą lepsze statystyki. Ale nie jest źle. No, ewidentnie nam siłka podskoczyła. To trzeba przyznać. Dobra, no i teraz 408, 408, 408. Dobra, lecimy po kolei. Tu już mnie nie stać, niestety. Ale spokojnie, ja sobie to poza Heroconem jeszcze wydam. 410, 410. Okej. Sprawdźmy Herocon. Że jesteśmy. 2000 kupiłem. Bardzo fajnie. Bardzo fajnie, statystyki nam też przyjemnie podskoczyły. Sprawdźmy do takiego Max Oro ile tracę. 31 tysięcy, no ale też wydał pewnie swoje monetki. Hakamaka. Wakamaka fon. Fajnie nam podskoczyły te statystyki. Fajnie, że mamy też tyle siłki. Zresztą siłkę to i tak będę musiał ją zbić prędzej czy później. Ale to na spokojnie, bez spiny powinienem sobie zbić. Ile mi tu brakuje? 300 tysięcy pewnie mniej więcej do top 10. No 300 tysięcy. Czy ja to nabiję? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Mam jeszcze dzisiaj troszeczkę do wykonania. Jak widzicie, syjek. No spoko, spoko. Jak widzicie, pecika mam fajnego już. Tylko tą ostatnią umiejętność tak naprawdę będę ją tylko i wyłącznie tą umiejętność będę wymieniał. No najwyższe procenty po prostu na dwa ataki pod rząd. Mam 15, potem pewnie zwiększę na 20 albo 25. A PAO, czyli 27% szans, raczej tego nie będę zwiększał. O, 5 oponek, zajebiście. 5 oponeczek się przyda oczywiście. I pięknie, kolejne punkty umiejętności. Bardzo to jest fajne. No i dużo oponek przede wszystkim. Dobra. Raz, dwa. Raz, dwa, trzy, cztery. Dobra. Nie no, powiem wam ludziska, że tej siłki no mamy ogromnie dużo. Ale teraz będę cisnął tak, żeby właśnie te statystyki no rosły w górę, bo obecnie nie są zbyt dobre. W ogóle jak do Insidera. Jak na przykład do takiej topeczki, top 40 na przykład, albo top 30. No, brakuje dosyć sporo, jak tak się patrzę. No już raczej topki raczej mi się wydaje, że raczej nie nadgonię.
Nie no, raczej nie. No cóż, bywa i tak. Mógłbym w sumie tak naprawdę jedyne co zrobić to jakby to powiedzieć, zbić tą troszeczkę siłkę. A zresztą zobaczymy, jak będzie mi szło w zadankach nadzwyczajnych. Jeśli mi będzie szło jako tako, to nie będę wymieniał. W ogóle sprawdźmy, czy przybyły nam jakieś, nie wiem, czyny, nie. Treny 93, nie. Doświadczenie nie przybyło nic. Tu jakieś przedmioty, ale to są kij z tymi przedmiotami. O, przedmioty jak przedmioty po prostu. Na kolejnego Herokona tytuły, no niestety nic nie ma z tytułów. Ale wykonaliśmy, wydaliśmy całe pieniążki. Tutaj tak naprawdę jeszcze pokupuję po razie tu i tu. No i będziemy zbierać dalej monety, ludziska. Dalej monety będę zbierał na kolejnego Herokona, który pewnie będzie za kolejne 2 miesiące albo na 3 miesiące. No nie, no będę zbierał. <laughs> A to spoko raz za czas tak naprawdę wydać sobie te monetki. No i wtedy tak statystyki bardzo przyjemnie podrosły tak naprawdę, no bo to są dobrze, fajnie podniesione, tak moim zdaniem przynajmniej. Jak tam w ogóle nasza drużynka w Herokonie? O, piąte miejsce, o kurde. Piąte miejsce. No dobra, no zabrakło mi troszeczkę, nawet dużo do tej topki. Ale ja się cieszę, że w ogóle może uda mi się utrzymać tą top setkę. No top setkę raczej powinno mi się udać utrzymać, tak mi się przynajmniej wydaje. Dobra, w doświadczeniu to też raczej, czyli 5 oponek jeszcze wpadnie. Mam 77 oponek, a dostanę jeszcze dosyć sporo tych oponek z karnetu, więc będę miał ogrom oponek, tak naprawdę. Ile ja tu jeszcze dostanę? Czekajcie, gdzie ja jestem? Tutaj 10, 20, 30, 40, 50 oponek dostanę jeszcze. Będę miał 137, 140 oponek około. Czyli ludziska, jakbym chciał kupić za to wspomagacze, to jest około 130, 140, 14 tygodni podzielić na 2, 7 tygodni będę miał jeden każdego z tych wspomagaczy. 7 tygodni. 7 tygodni jest to mniej więcej okres, no nie powiem, że 2 miesiące, ale coś około. Ale wydaje mi się, że nie będę kupywał na razie tych, będę sobie zbierał te oponki i zobaczymy, ile ich uda mi się uzbierać do momentu, kiedy będzie mi się kończył ten wspomagacz. Bo 4 marca dzisiaj mamy, kiedy to nagrywam, a wy zobaczycie to 5 marca, jest dokładnie godzina 23:30, no około 30. I tam 23 ile, czekaj? 25 jakoś tak jest. No i tak naprawdę do końca tego wspomagacza jest 3 tygodnie, a do końca tego jest no mniej niż 2 tygodnie, więc prawie skończy, nie, nie skończy się ten sezon, jeszcze 3 tygodnie trwa. O panie, a w ogóle jak siłka podczas walki? O, insider! O, insiderku ty, a ty, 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 a ty, ty. Ja wiem, że masz do wymiany secik, ale ty, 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 o ty, ty, ty. Pokonałem cię! <laughs> Bardzo dobrze, ja się cieszę. O kurde, Nimfadora Tonks, zaatakujmy ją. Bo ona się prosi o wpiernicz, ale oczywiście ja dostałem wpiernicz. Dlaczego? Jak do tego doszło? Nie, jak do tego doszło? Nie wiem. No ma no, jednak więcej ma tego ciosu, krytyka. No ale no ja mam troszeczkę jednak więcej tej siłki. Ile zadaje obrażeń? 14 tysięcy, ona zadaje 11. Mam więcej siły, no. Lepszego tego peta ma, dobra, okej, muszę przyznać, że ma lepszego peta. No to wygrała, no pojechała mnie, no ścisnęła mnie jak kurwa psa. <laughs> Dobra, co tu jeszcze? Jakieś które godziny mamy? Czy ja zdążę jeszcze jakieś trena zrobić? Zdążę trena zrobić. A zresztą co ja się gadam? Przecież ja tutaj mam... No właśnie. Dobra, no to zróbmy w takim razie, odnówmy. I tak, mamy tutaj jakiegoś fajnego trena. O, oponkę. Oponka, dobra, oponka, oponka, oponka. Weźmy na oponkę. Komar mi lata, super.
Weźmy sobie na oponeczkę. No i pozbierajmy sobie te oponeczki. Przydadzą mi się później. Chyba że po prostu będę zbierał te oponki i wydawał tylko na wspomagacze. A na przykład co jakiś czas po prostu będę wydawał co tydzień na wspomagacze, a tak to będę, nie wiem, trzymał na jakiegoś, nie wiem, na podwójne kasyno, czy na coś, nie wiem, zobaczy się jeszcze. Co ja liczę na podwójnym kasynie, ja nie mam farta do tej gry, więc... No oprócz, nie mam farta, ale mam farta do... Muszę przyznać, że mam farta do trenów. Tych jedynek z misji, bo jednak tego mi akurat dużo wpada, to muszę przyznać. Dobra, ludziska, w ogóle... Kurde, kliknąłem przez przypadek w kryjóweczkę, ale tak, co ja chcę zrobić? Misja mi się wykonała, ile jeszcze mam czasu? Bardzo mało na wykonanie tego całej energii. Tutaj raczej, no nie, tego już nie zrobię. Chociaż? Nie, nie zrobię. Przypadnie mi 6 punktów. Ale jestem zwałem. Dobra, zróbmy tak. Zróbmy raz tylko. No i sobie na to poczekam. A tutaj w międzyczasie sobie ulepszę tak. O, i mogę raz sobie ulepszyć tutaj. I jeszcze tylko zostało mi tutaj przy kondycji. I już nie będę nic kupywał. I będę zbierał na kolejnego Herokona. I tak szybko minął mi Herokon na wydawanie monetki. Nas chyba jeszcze raczej nie każdy wydał tych pieniędzy, tak mi się wydaje. Bo ta Laputita naprawdę podskoczyła strasznie, jak widzę w statystykach. W statystykach to jest on bardziej. Bardzo przyjemnie podskoczył. Jeszcze jakby ludziska jakby miała to drugą, to z uśmiechem na twarzy. Jakby jej to wywaliło statystyki. Cybernetyczny supermózg, nie wiem co to jest za umiejętność. Sprawdźmy. To jest to. Podstawowa inteligencja wzrasta o 20%. No mi się wydaje, że bardziej właśnie lepszym jest to, co ja mam na tym Mimi. No ale dobra, ludziska, no to tyle w tym odcinku. Wy ten odcinek zobaczycie dopiero w piątek. Również dzisiaj pojawi się najprawdopodobniej CS, chociaż nie wiem. Zastanawiam się, czy nagrywać tego CS-a raz w tygodniu, czy dwa razy w tygodniu. Ale obecnie w tym tygodniu pojawi się tylko raz. Ponieważ nie planuję w tym tygodniu już jakichś takich ogromnych zmian. Zobaczycie dzisiaj Hero Zero, jutro Hero Zero i w niedzielę Hero Zero. CS-a nie będzie dzisiaj. Z prostych powodów nie chcę was zamęczać tym moim głosem, bo jednak ja wiem, jestem z tego świadom, że Mam zatkany nos. Mówię śmiesznie. Sam to słyszę. No i czasem siąkam, to też może was denerwować. No ale dobra, to tyle ludziska, już nie będę was zanudzał więcej. Zapraszam na Discorda. Subskrybujcie. No i to tyle. Wszystkich żegnam. Na razie, cześć i pa.